W dzisiejszym odcinku projektu LIFE o ciekawym i coraz bardziej powszechnym zjawisku Douli. Zapraszam. Wsparcie dla kobiet spodziewających się narodzin dziecka jest niezwykle ważne. Wiele mam właśnie tego wsparcia potrzebuje. Niektóre mogą liczyć na swoich mężów, mamy, teściowe, przyjaciółki. Inne korzystają z pomocy doświadczonej i wykształconej Douli. Ale kto to właściwie jest i co to pojęcie oznacza? Doula to kobieta, która jako mama doświadczona zapewnia niemedyczne wsparcie fizyczne i emocjonalne dla matki w czasie trwania ciąży, porodu, a także po nim. Pojęcie doula pojawiło się już w starożytnej Grecji i oznaczało służącą, zaś rozumiane jako wsparcie dla młodej matki przy karmieniu piersią i opiece nad nowonarodzonym dzieckiem pojawiło się w latach 60. w Stanach Zjednoczonych. Później zostało ono rozszerzone również o wsparcie okołoporodowe. Kobiety od wieków wspierały się w trakcie porodów i to dawało im nie tylko siłę, ale wiarę w to, że wszystko im się uda z pomocą innych. To pewnego rodzaju powrót do korzeni. Dlatego istotne jest, by w trakcie tak ważnego i trudnego momentu, jakim jest poród, doświadczyć ogromnego wsparcia emocjonalnego i informacyjnego. Ale przede wszystkim być z kobietą i jej towarzyszyć. Warto jednak zastanowić się, dlaczego kobiety coraz częściej korzystają z pomocy Douli. W przeciwieństwie do osób z rodziny, doula nie jest emocjonalnie związana z rodzącą. To bardzo ważne, gdyż często ojciec dziecka lub ktoś bliski, widząc trud i cierpienie rodzącej, nie jest w stanie racjonalnie pomóc i sam bardzo przeżywa daną sytuację. Dlatego doula ma w tym zakresie większe możliwości wsparcia. Może z zimną głową podejść do kobiety i udzielić jej pełnego empatii i troski wsparcia, jakiego wtedy ona oczekuje. Ktoś jednak może zapytać, czy w takim razie nie wystarczy na przykład położna? Tutaj warto rozpatrzyć indywidualne potrzeby każdej kobiety. Są panie, którym zdecydowanie opieka położnej wystarczy, ale są też takie, które liczą na wsparcie i towarzyszenie w każdej chwili. Często też położne czy lekarze nie są w stanie być z rodzącą cały czas, bo muszą doglądać również innych pacjentek. Stąd też często ich wsparcie opiera się głównie na czysto medycznym aspekcie. Dodatkowo lekarz czy położna towarzyszą kobietom tylko w trakcie trwania porodu, zaś z dulą ciężarna może spotkać się dużo wcześniej, powiedzieć swoje oczekiwania, zakomunikować potrzeby, zapytać o nurtujące ją kwestie, podzielić się swoimi niepokojami związanymi z nadchodzącym rozwiązaniem. Lekarze i naukowcy podczas badań dotyczących wpływu porodu na relacje matki-dziecko w Gwatemali całkowicie przypadkiem zauważyli, że bardzo duży wpływ na samopoczucie rodzącej kobiety w trakcie trwania porodu i bezpośrednio po nim, a także jej głębszą więź z noworodkiem, ma życzliwa obecność ankietującej osoby w trakcie porodu.
Co więcej, te panie, które miały wsparcie kogoś bliskiego podczas porodu, rzadziej sięgały po znieczulenie farmakologiczne i rzadziej miały cięcie cesarskie czy indukcję porodu. Warto dodać, że wsparcie duli przy porodzie zwiększa szanse na to, by poród odbył się siłami natury. Dula została w Polsce zarejestrowana jako zawód w 2015 roku i coraz częściej możemy spotkać się z tym, że kobiety korzystają z takiej pomocy. To nie, jak myśli wielu krytyków, pani od głaskania kobiety po głowie w trakcie porodu, ale faktyczne, realne wsparcie informacyjne i emocjonalne. Aby zostać dulą, należy ukończyć specjalne szkolenie, ale także mieć własne doświadczenie macierzyńskie. Bycie dulą to przede wszystkim kontakt z ludźmi, który wymaga czujności na zaistniałe sytuacje, ale także nieustanna praca nad wiedzą, dokształcanie się w zakresie medycyny, kontaktów interpersonalnych i prawa. Dula musi być ciepła, otwarta, empatyczna, wrażliwa i wyrozumiała. Powinna się uczyć, by jej wiedza była jak najbardziej aktualna, ponieważ inaczej nie będzie w stanie służyć swoim klientom. A przecież, jak wiemy, słowo dula oznacza służąca. To jej zadanie – służyć innym. Na naszej stronie internetowej w zakładce Czytelnia można znaleźć wywiad z doświadczoną dulą. Zachęcam do lektury. Jak zwykle zachęcam Was do zaglądania na naszą stronę internetową, gdzie znajdziecie newsy ze świata, aktualności z naszego stowarzyszenia, a także ciekawe artykuły w dziale Czytelnia. Pamiętajcie, by polubić nasz fanpage na Facebooku, a także fanpage Młodzi ProLife. Zachęcam również do subskrypcji kanału na YouTubie. Do zobaczenia.